Siemano, siemano, witajcie z tej strony, ja Tomcio sześć dziewięć, widzowie. Dzisiaj jest kolejny odcineczek z Minecraft Bitwy. Dlaczego Minecraft Bitwa? Bo jest ze mną gość specjalny, może nie specjalny, ale jest ze mną na serwerze o, oto piękny pan jak Majo. Przywitaj się z widzami pięknie.
Witam, dajcie suba i łapkę Tomciowi. Ja dzisiaj dołączyłem na serwer.
Właśnie. Właśnie, z- zostawcie tu łapeczkę w górę, subika tam na dole. Majo może kiedyś też kanał założy yy, i wszystko inne, więc widzowie, dzi- cztery rundy yy, walczymy nieprzypadkowo, bo walczymy o cztery diamenty, yy, cztery, przepraszam, o połowę diamentów. W skrzynce mam czterdzieści, tak jak ostatnio patrzyłem, yy, to dzisiaj yy, zagramy sobie o diamenty. Ja mam na żelazny hełm i yy, żelazny miecz, Majo ma to samo. Widzowie, bez żadnego przedłużenia, wy zostawiajcie subiki i łapeczki, a ja lecę z Majo za trzy, dwa, jeden, start!
O kurde, że ring mnie wywaliło.
Ri- za, za ringu wy, wypadł, to, to przegrałeś. To, e, w ogóle dwa serca mam, tak a propos.
Jest. Kurde.
Dobra widzowie, było małe cięcie, ale już wracamy do was, widzowie. Majo jest na swoim miejscu, ja jestem i widzowie, jeden zero dla, dla Tomcia i lecimy, widzowie, dalej. Kto wypadnie za ring, jak przed chwilą nasz gość wypadł z ringu, to od razu wygrana dla przeciwnika. Widzowie, jeden zero, lecimy dalej, więc trzy, dwa, jeden, start. Zabity, dwa zero dla mnie.
Kurde.
dwa zero dla mnie. Jakby co to chodź, ja chciałem ci rzeczy dropnę, bo ja muszę się też jeść, nie? Jedzenia nie mam.
Spoko, weszło.
dwa zero dla mnie, widzowie. Jest szansa, że z kimś w końcu wygram.
A może to jeszcze wygram.
Jest szansa, że w końcu z, z jakimś gościem wygram specjalnym. Zosta- Masz klocek.
Weź mi otwórz. Okay. No dobra, po klocku się będzie wchodziło.
trzy, dwa, jeden, start. No dobra, ja H P nie miałem aż takiego dobrego. Ale już idę. Widzowie, dwa jeden. I teraz jest ostateczna runda.
Chyba że wygram.
Chyba że wygrasz, to robimy dogryweczkę jedną rundę. Widzowie, jeśli wam się takie filmy podobają, strzelcie tu łapeczkę w górę, subika tam na dole z dzwoneczkiem. A ja ci potem, Majo, coś jeszcze szybkiego powiem. Na szybko potem. trzy, dwa, jeden, start.
Leżysz.
O kurde. Ale mogłem ci trafić, nie?
I wygrane, widzowie, wygrane. Zapraszam Majo do mnie szybciutko. Się ładnie pożegnamy i widzowie, jeśli wam się takie filmy podobają, zostawcie tu łapeczkę w górę. Majo już do mnie idzie, więc się razem ładnie pożegnamy. E, Z przytupem takim pięknym, bo ja gościa samego nie zostawiam. Ładnego ci teraz knoka założyłem, nie?
No.
Ładnie cię zamknąłem teraz. I, i widzowie, ja się z tym pięknym panem żegnam i do zobaczenia do kolejnego odcineczka.
No nie to co ostatnio.
Mam nadzieję, że Majo ci się też podobał ten odcineczek, że jeszcze wpadniesz do mnie na nagrywki. A ja się z wami żegnam, widzowie, i do zobaczenia do kolejnego odcineczka. Pamiętajcie o zostawieniu łapeczki w górę, subika tam na dole z dzwoneczkiem. Eluwa!